Witajcie kochani, The Bureau X Declassified dwa, raczej druga część z Veniem.
What do they look like?
Yy, teraz musimy się chyba zająć jakimś pewnym alienem.
I've seen them. They look like some kind of, I don't know, some kind of monsters or something.
Już nie zapomniałem.
You lost, pal? Well, ready room's that way.
W każdym razie troszeczkę sobie podwyższyliśmy
How's it going, Agent Carter?
Yes, Director.
liczbę F P S-ów, więc tutaj powinno być dużo lepiej.
I'll tell him right away.
Mam nadzieję, że to nie znowu zajmie nam czterdzieści minut.
The old man called down. Says one of the scientists is missing. Disappeared, along with his research in high explosives.
Does Faulke think he's gone rogue?
Maybe, but we can't risk a panic.
<coughs> Cóż, ostatnio nieźle tam dokopaliśmy tym alienom, a raczej oni nam dokopali, teraz my musimy dokopać im.
Nils is tracking him down, but you need to get a team ready to help, quick and quiet.
Musieliśmy sobie, musimy sobie wynaleźć drużynę, zrobić.
This is a list of available agents. Faulke has gathered everyone he could find from all the
Mhm, mhm. Mamy jakiś nowy equipment i tak właśnie wy-, wygląda w The Bureau X COM Declassified sprawa z equipment, czyli itemami, bronią i tak dalej. Itd. Yy, nie mamy chyba nic super hiper, co M czternaście i oczywiście snajperka. Yy, tutaj mamy abilities, tutaj na, na wyższym rankingu oczywiście odblokowujemy lepsze ten. Jedyne, co mi w tym wszystkim nie pasuje, że ja jestem squad liderem jako medyk. To, to mi trochę nie pasuje, chyba że to by... No w sumie to działa i tak jak w Mass Effectie, więc okej, tutaj widać, że już jest po-, poharatany charakterek, więc...
agencies. All of them specialists, all of them the best at what they do.
Rank one Scout Sniper. Trzeba ich trochę podekspić. Tutaj mamy jeszcze, ten jest shotgunem, a ten jest Commando z M czternaście. <clears throat> I na agent możemy chyba tylko trzech agentów wybrać. I tak. Czy ja znowu jeszcze jednego medyka wybrałem? Znaczy może być w walce trzech agentów. O. Ten co ma? Ten ma heala. Combat Teams. Mm. Lepiej się sprawdzają nasi przyjaciele. Właśnie, a ten co ma takiego ciekawego? Z abilities? Taunt. Engage drawing amount of cover toward the agent. Czyli wywabiamy sobie wroga. Nie, no, tutaj trzeba podekspić engineera, bo typowo mina i turret to moim zdaniem będzie najlepszy mm, asset tutaj tej drużynki. Jeszcze, jeszcze jakieś.
Carter, I chased the infiltrator to the morgue.
Tu otworzymy, a nie będziemy
There's no way out of there.
Wait for me, Nils.
słuchać.
I'll get your back.
I'll wait as long as I can, but we can't risk leaving him with those explosives.
Mm-hmm.
I'm on my way.
Carter, head through the armory and take a left for the elevator. I'll send your team up to join you.
Ciekawe.
Damn it, Nils, hold on.
Field agents, so investigation and recovery in hostile environments aren't new to you. You said it best in the service, and it brings all the normal risks of any field work involving hostiles.
Operations Laboratory. Tu jest laboratorium. Firing range. Co mogę sobie zobaczyć na fire? A nie mogę wejść na firing range. Nie mogę sobie wejść na strzelnicę, no.
Attention, code blue, Bay four. Sky Ranger Charlie four two inbound with heavy casualties. Medical unit to Bay four, code blue.
Uuu. Kod niebieski, to musi być coś serio poważnego. No, bywa, panowie. Raz ty kogoś postrzelisz, a raz postrzeli ktoś ciebie. Jeżeli nigdy nie zostałeś postrzelony, kiedyś musi być pierwszy raz. Praktycznie. No, jeżeli jesteś w wojsku.
Nils is inside. He ordered us all out here.
I'll handle this.
No okej. Idziemy do akcji. Kurde, mogłem nie brać snajperki. Chociaż, dobra, podekspy się. Mam jeszcze jakąś kartkę. No, wreszcie trochę akcji będzie. Dyn, dyn, dyn. Tutaj celowanie ok. Przyjemne. Klawiatura się nie mieści. No dobra. Dun, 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 No tak, mam snajperki, ale <laughs> on z pistoletem, tak, tak.
Oh, Christ, Nils.
O kurwa, zjadł mój cały dżem! Gadaj, co zrobiłeś z moim dżemem, ty kurwa! Co?
He died well.
Why? Why kill Nils? Why attack our world?
Słuchaj się w mój głos.
You do not understand.
Ja pierdolę, on wygląda normalnie jak ta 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 Williams z Mass Effecta.
Will teach you.
What the hell is Mosaic?
Tylko z dwójki.
Mosaic is the truth that humanity
Jesteś kobietą!
It is unfortunate that you will not be here to witness it.
Agent Williams.
Yeah, well, I know one truth that you don't.
Ashley Williams, jeśli dobrze pamiętam. I masz M czternaście, ty idioto.
You're surrounded.
M czternaście, sorry. What the fuck?
Drop a scatter there.
Tak, ale najpierw się może schowaj, tak by było fajnie, wiesz, dosyć.
That's your target.
Ciekawie, okej, ty napierdzielaj, ty napierdzielaj. Ja też napierdzielam.
I'm gonna need some healing here.
Już? Dobra.
Walk it off.
Evan Klein, dobra, tego.
That's your target. It's mine.
Ten sobie tam poradzi z nimi.
Enemy down.
To będzie easy!
Hey, how about some healing?
Chwal się z tym healingiem. Wszyscy? Nie, jeszcze tu. Jej! Kurde.
Cease fire, fellas. He's worth more to us alive.
<coughs> Za każdym takim, za każdą taką potyczką normalnie mam odczucie, e, że tu zaraz się wyświetli właśnie jakieś tam plus tysiąc ileś
Let's get him into custody. I got the infiltrator, Faulke. Alive.
Good work.
credits, medigel, jakieś takie bajerki
You and Agent Nils report to...
Nils is dead. I told him to wait for backup, but he went in without me.
tego typu.
Understood. Meet me in Ops. We've got work to do.
Okej, oni nie idą za mną? Okej, secure the place, motherfucker. Wow. A, nie można strzelać. A, można strzelać. Nic się nie stało. To tylko był koleś, który był niewidzialny przez nie wiadomo ile czasu i podglądał, jak się masturbowaliście. Szczęśliwy? Nagle się tak to kurna wszystko zapełniło? What the fuck? Przecież to nie, nie trwało nawet pięciu minut. Warning! Kamery.
You get him, Carter?
Eee, nie chcę się sobie.
Damn it. I should have been there.
Let
All right. Good luck, Agent DeSilva.
I don't need luck.
Good luck! You got some M fourteens, I see for me. Oj, znowu winda w dół. <coughs> Swoją drogą, tak przy okazji, pamiętam, że dawno nic nie nagrywałem z U F O kolejne starcie. I mam nadzieję, że się mi save'y nie usunęły, więc wiecie. To jest raz. Tak, bo miałem reinstalkę Windowsa, bo mi jakiś bug mi się wdarł.
Another circuit blown. You gotta leave the lab out of power for a day or two. Teach them a lesson.
Mm, tu chyba z doktorkiem mam porozmawiać.
There you are, Agent Carter.
Ze o ja, Heinrich.
Just a moment, please.
Nie lubię rozmawiać.
I, I have I uh, my.
W tej, jak i prawie w żadnej grze. What the hell is there? Tum, tum. O, mam Pip-Boya wersja jeden. Pip-Boy version alpha chyba raczej. Mm, kurde. Fallouty, wszystko tu jest kurna powiązane. Fallouty i te inne te Bioshocki, Fallouty, X-Comy i normalnie jeszcze sam nie wiem co jeszcze. A, więc mam to tu być, tam jeszcze było coś, jakiś materiał się świecił. A, może to, to się świeciło. A to, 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 to. Czemu mam z tego się wziąć?
I still can't believe we're fighting the gr-
They're not.
As long as you can still shoot them, we've got a fighting chance.
That we do, old-timer.
What is it I can do for you, Agent?
What's the status of our arms and ammunition?
No ciekawe.
We're loaded with all the small arms.
Czy to będzie jakiś quest poboczny?
Aren't you a little old for active duty?
Sir, I'm not that much older than four.
How long?
Long and...
How's a fella supposed to blow off stress when he's locked?
Well, till they build us a pub, the only fun to be had is on the firing range.
Good way to station.
And if you're... Thanks.
Firing range.
You go...
Co mogę sobie wejść, wejść na firing range? Ale... Bere, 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 bere.
Hey, you're Carter, aren't you?
O, select an.
Good to have you aboard.
Training hard, Agent?
You bet. You testing something out? Hey, what do you say about a little competition?
Maybe. What are you thinking?
Uuu.
Those targets light up one at a time.
Mini misja.
Bet I can hit 'em before you.
No. Come on.
Okay, start it up. Damn. Ah, crap. Damn.
Jesteś wolny.
Ah, crap.
Ciekawe, czy coś za to dostanę jakiś ek.
Damn. Ah, crap. Ah, the light was in my eyes. Knew I should have brought a visor.
Co tylko tyle. A tu co jest? Takiego? Armory. Potem pewnie jakieś zostaniemy kanony, nie kanony i inne takie strony dupony. Co rozpierdzielą to wszystkie kurde firing range na kawałki. No, no i co teraz? <clears throat> Z tego co pamiętam, to tu jakieś było coś tam, żeby misję zobaczyć. Look, cancel orders, see more info, hills, aha, to nie to. Hmm, nie pamiętam. Q, nie, shift nie, control nie, alt nie. Więc skąd w ogóle tu przylazłem? A.
Red, red.
O, tu.
Not you. No.
Dobra.
Yeah.
Ok.
Good. I've been.
No tu mi pokazuje, że ja mam ten... No już. Kurde, żadnej nawet kamizelki nie ubierają, to są dopiero hardkorzy. Mówię wam. A doktor Heldogoś! Where the fuck are you? What the fuck I'm supposed to do? O, tutaj William Carter, a co z nim?
Agent Carter, your report.
Dobra, sorry.
The Agent Nils is, is because make sure you've got everything in order.
Mieliśmy infiltratora. W skrócie, mieliśmy infiltratora, który siedział nie wiadomo ile dzieje jak.
They're hitting us from all sides. We've yet to discern a pattern driving the invasion, but we have managed to assign mission priorities.
Mission Selection! Oni nie mają granatów.
As potential missions and reports come in, they'll Be posted here, and I'll trust you to select which is the most pressing.
A to chuje. Dobra, mission selection. Major Operation, Georgia. E, jeżeli dobrze pamiętam, to te miłe navigation pointy jakby wskazują nam na informacje dotyczące e, danej misji. I oczywiście znowu cutscenka, load scenka, nie wiem, jak to nazwać. Przyjemna, lecz trochę długaśna. Nie wiem, czy za każdym razem tak będzie. No, niestety chyba znowu albo czterdzieści minut nam zeżre, albo coś w tym stylu. Gdyż ta misja, wierzcie mi, jest długa.
Recon flights report anti-aircraft in R L Z. We're gonna have to test down on the southeast edge of the town.
O, ma fajną rękawicę. A to jest ten, albo to jest wczesny prototyp Pip-Boya, albo to jest ta rękawica pneumatyczna z Fallouta.
Do we have support down there? Nothing on the ground. Rosebot was hit at the same time as Groom Range. Never saw it coming. Jesus!
Dzium, dzium, dzium.
Clear the triple A first. I won't be able to support you or evac the doctor until it's down.
Tak. Kosmici mają działa przeciwlotnicze, które nie potrafią strącić jednego głupiego śmigłowca.
Understood. All right, ready up.
Na pewno, ale whatever.
Carter, I found a place to set down a couple of clicks away.
Jelonek!
I'm grounded until that A A gun is out of commission.
Getting the doctor won't do us much good if you can't get us out of here.
Zabić go!
That's a solid copy, Carter.
Patataj, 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 patataj!
Understood. First we take out the A A gun and get you back in the air.
Dziwne, że jeszcze nie zamienili go w jakiegoś zombie czy coś w tym stylu.
Then we find Doctor Weir and get him out of here.
Jelonek zombie. Dom, dom. E, klimatycznie tutaj, wiecie, jeszcze jakby była taka noc i w ogóle światła uli e, na ulicy, nie? To już był taki klimat e, typowo tych lat tych sześćdziesiątych i tych wszystkich e, stron z U F O i w ogóle Churchill i te sprawy. To by był naprawdę mocny, siężny klimat po prostu.
You hear that? It came from the diner.
This is...
Eyes peeled, weapons ready.
can't be...
Don, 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 don.
Let's go. You all right?
Dzień dobry.
Hey!
Can't be happening.
Kurwa, patrz się na mnie.
Oh, Christ!
O,
Everyone's...
Hold fire.
coś nie tak z twoim make-up.
Everyone, everyone's dead.
Hmm. After party.
Falk, can you hear this? There's somebody here. Looks like one of the infected, but he's not hostile.
Hehehe, chyba mieli dziewicę.
It's like he's just, I don't know, switched off.
We'll need to examine him after the area is secure.
Cigarettes.
Your priority is Doctor Weir. Keep moving.
Doctor Weir?
Well, good morning, Earl.
Oh, not great, darling. I must be coming down with that bug.
Yo.
Oh, and on the big day?
Uh,
Bad luck. You just sit right down and I'll get you a hot cup of tea.
Uh, you're a real lifesaver, Becky.
Come on, Earl. Pull yourself together. Ain't no cold gonna keep you from that parade.
Co, zamknęły się same? Tak, wiedziałem, że zamkną się same. Myślałem, że to zombie. To już teraz mi przypomina The Walking Dead. T W D całą parą już jest teraz po prostu.
My God.
Dokładnie jak tam w pierwszym sezonie.
These people never had a chance.
I ciągle to powtarzają. People never had a chance, they never had a chance.
Carter, you got a twenty on that A A gun?
Zawsze to samo powtarzają.
Still working through the streets.
Tak.
It's a mess down here.
No to zejdziemy do kanałów. I wejdziemy górą? Tak jest. Tutaj dwadzieścia F P S-ów jest mało przyjemnie. dwadzieścia zawsze lepiej niż dziesięć. Dun, dun.
We have eyes on the A A gun. Moving in.
I on the enemies! Bang, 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 bang. I co się stało? What?
Looks like that's the bastard in charge.
Ale masz brzydki ryj! Chodź, poprawię ci go. Ale najpierw.
Finish it off!
Bom, bom. Dobra. Stary, wiesz co robisz. <coughs> Wiesz, jak ja nie lubię, jak się te tchórze chowają.
Scatter on that spot!
Yo, masz iść tu.
Get behind that!
I ty tu.
Attack!
Dwa heady tego nawet nie załatwiły? No to M czternaście to załatwi.
That's better than you deserve. They're holding the line!
O, fuck.
Die!
Trudno ich zabić, cholera.
Almost got it down. Need a medic, Commander! Grenade!
I'm getting chewed up!
Koty. Aaaa, fuck. Sam jestem ranny. Dobra. Motherfucker, idziesz tu. I nie ma bata.
Get behind cover!
To cię wtedy zdejmę.
Take it down!
In my sights!
Keep the pressure on him!
Dobra, to ja użyję leczenia. A ty bierzesz się za sektoida!
Attack!
Yeah! Suko, same heady, a ty jeszcze żyjesz. Nie mam heala! Nie!
He's gonna be fine!
Kurna.
He's back with us! Get the hell off my planet.
Ten ma ochronę. Czy osłonę. Ochronę właśnie.
Boli w główkę, boli, nie? Welcome to Earth, motherfuckers! Gdzie oni jeszcze są? Tam się jakiś jeszcze chowa. Run, run, dun, dun, dun. Tyryn, run, dun, dun, dun. No i F P S-y padły. dziesięć. Low ammunition! Nie! O shit. Grubo! E, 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 e. Co ty kombinujesz? Nie, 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 nie. What the? To on padł, nie padł? Jak dobrze, że moi tamci nie mają amunicji. Po prostu wow. Jak szkoda, że mam lagi.
Hit it hard!
Nie, ty nie. Cholera. Ty... Nie wiem, czy się tu dostaniesz, stary.
Get down!
Roger, moving out.
Focus on that target.
Wiem, że muszę wziąć snajperkę! Nie!
I'm ready.
Fuck, dupę widzę teraz. Aj, te F P S-y mnie wkurzają. No kur... Co bym dał, żeby mieć normalną ilość F P S-ów, no. Osłaniaj mnie teraz.
I really owe you.
Co, byłem snajperem, było daleko, to nawet nie mogę ich trafić, kurde. I dupa, dupa. No, what the hell, no, przecież widać jego główkę elegancko. Wreszcie headshot. Headshot! Jest, co oni się tam biorą? Teraz to już same heady lecą. A, sorry, tam jest niewidzialne pole, pole siłowe. The fuck are you doing, man? Co oni kombinują?
What can I do?
No trafiłem go! Bata nie ma! Bata nie ma! To powinien być trafiony i zatopiony. A oni tak mają jakieś granaty E M P, to sobie to
I'm just getting started.
dupę mogą wsadzić.
They're all dead. Let's get moving.
No wreszcie. Aaaa! Wyczerpujące. Jeszcze pole minowe zostało całe do odkrycia. Uff, rank up. Dobra, panie Carter.
<coughs> Idziemy z koksem. Lift in. Wiem, wiem, jak to się wykorzystuje.
Lift an enemy from a distance, pulling it up and out.
Podnieść, podnosimy wroga, wiem. Dziękuję. Jakieś abilities, no tak, tak, tak. Bam, bam.
Falk, that's the last of them. Moving to the A A gun.
Tak.
Copy. Shut down the cannon.
What?
Make your way to Doctor Weir and keep your eyes open for enemy reinforcements.
Ja są zniszczone? Dobra, nie będziemy tutaj brać tych rzeczy. To jest raz. Dwa, z chęcią tutaj sprawdzę, co jest pięć. No, tylko pistolet i trochę ammo widzę. No bywa. Okej. Zajmiemy tutaj dobrą pozycję. Dobrze, jeszcze przeładowujemy. Hmm, w sumie to nie jest wcale takie złe, bo jakby tu nie patrzeć, można to strzelić. Jak będą to przebiegać.
Damn, it's locked. One of you needs to hotwire this thing.
Dobra, pan N G pójdzie. Panie Hato.
Get this door open, Agent. We'll cover you.
No może bez scenki już, co?
Yes, sir. Heads up, more incoming!
Yo, ty zostaniesz tu.
Use that cover.
Moving now.
Co to było? No wiadomo, to ma.
They're coming from that drop pod. Take it out!
Coś domaga. E, e, no. Okej. Nie, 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 nie. To nie. Mylą mi się klawisze normalnie jak ja.
Hit it hard! Alley-oop!
Tego.
Taking the shot!
Wow, wow, wow. Okej, panie. Który biegnie? Tam biegnie.
Attack! Firing on your target!
Tam raczej. Ja to rzucę. To dobrze się składa.
Enemy shield recharging!
Carter, is that cannon down yet?
Wow, on szybko nawala, kurna, z tego tego.
Working on it. Hold your position, Barnes.
Dobra, wszystkie granaty pójdą. No dobra, skoro już jestem na takiej fajnej pozycji. Za cholerę się nie da trafić.
No, za cholera się go nie da trafić, no. Dobra. pięćdziesiąt expa dla mnie. <clears throat> Gdzieś, gdzie ty się pan odkrył? Dobra, wiesz co, nie. Zrobimy to po mojemu.
Finish it off!
Okej, teraz ja.
Up and away!
Miałeś wziąć
There go the shield!
czternastkę. A? Co on się... Tu był! O matko. Nie ma innej drogi? O, to się zapowiada naprawdę na niezły pojedynek. Jaką masz celność?
Take it out!
Dobra, muszę do niego zejść. No i opcji chyba nie będzie.
Area secure.
A akurat się z nim rozprawił.
Got it. It's open. Let's move!
Kiedy ktoś inny przyleweluje, huh? Dobra, zbudować. Starter pack. <coughs> Właś, właś, właś. A. To jeden, jednego poda to żeśmy im rozwalili tym granatem. No, z F P S-ami to tu dalej ciężko. trzydzieści minut już dochodzi, więc tutaj tak będzie chyba checkpoint. Więc tak, kochani, rozwalamy to działko. I się muszę z wami rozstać do następnego odcinku.
Barnes, the A A gun is down.
Copy that. I'm inbound.
Good work, Carter.
Dobrze.
Hold your position until Barnes can get a visual on Doctor Weir.
No time.
Wbiję trzydzieści się
We're moving on.
I said wait for recon.
nawet jeszcze to w sumie. Hmm, nie, jeszcze do banku zajrzymy.
We don't have time to waste.
Damn it, Carter, hold your position and...
Looks like we lost connection. What a shame.
A, o.
Yeah, real shame.
Straciliśmy połączenie.
I'm gonna see if there's a way through the bank. I'll link up with you on the other side.
No dobra.
Copy that. Be careful.
To idziemy przez bank.
What happened in here?
The same thing that happened everywhere else.
Fajnie, że żeście się tam po prostu pojawili znikąd.
Shouldn't someone be guarding the money or something?
What difference would it make?
Więc jakieś karteczki może są tutaj dla mnie? Nie, no to nie. Pom, pom, pom.
What's going on here ain't got nothing to do with all of that.
Sounds like survivors.
This girl is sick, can't you see?
Real ones.
They're not gonna listen.
Wow, drzwi otwarte!
Thank God.
Witamy obcych! Czy im pomóc, czy im nie pomóc? Oto jest pytanie. Jak myślicie? Na górze jest nie, na dole jest tak. Hmm. Jeżeli im pomożemy, może się nas, do nas szef przypierniczyć. Nie, nie pomagam mu.
Uh, no.
But you got a platoon of...
Nie możemy uratować miasta, nie możemy.
There's...
Damn. Listen.
What?
Whatever we with those... Never.
We have...
You have to help.
We need our resources. Potrzebujemy naszych... O, panie, pan mnie naciąga tutaj na coś. Pan na coś mnie tu naciąga. Ja rozumiem, że pan ma rodzinę, ale tu chodzi o państwo.
I'm sorry.
You can't.
We can't...
Bla, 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 bla. Fuck you.
We're not gonna get it.
Don't mind my dad. We'll be okay. I hope.
Tu jakieś... Jakieś ammo. No dobra, więc e, panie i panowie, oto jest końcóweczka tego odcinka The Bureau X COM Declassified razem z Veniem, z piękną akcją wyjściową. Także na razie żegnam się z wami do następnego porwania przez U F
Barnes, we're through the bank.
Run into any trouble down there?
O. Akurat się nam trafił checkpoint.
Nothing we need to worry about.
Understood. I left you a resupply near the barbershop.
No i mogliby przestać gadać. Także na razie jeszcze raz. Do zobaczenia w następnym odcinku.